Nagramy sobie to. Witam, surowe AlterMMO. Gramy w super giereczkę, która nie do końca się zapowiada super, bo jest optymalizacja strasznie kijowa. Ale powiem wam, że od ostatnich testów to lepiej przynajmniej wygląda tak ogólnie. Pod kątem animacji i wizualiów, ale fatalnie to działa. Zresztą jak widzicie. Ops. Nie, jest mega nieprzyjemne przez to rwanie. Pójdzie na twoim Samsungu, tak. Jeśli Samsung będzie robił za podawaczkę Wi-Fi co najwyżej kacu, a będziesz grał na RTX 5090, to wtedy pójdzie. Dobra, ale ja się czuję pewnie za to na tym dungeonie, wiecie? Znaczy w tej gierce. Bo jeśli mi tak kurde rwie, to jak będzie rwało chłopom, co mają gorszego kompa niż ja. Więc w końcu może będę dobry w gierce. Ej, co oni tu robią? I czemu on się świeci? Czy on ma jakieś... Czekaj, czekaj, on ma coś w sobie, nie? Warrior. Ma sprzęcik pod Warriora jakiegoś. No włączyłem DLSS-a, ale możemy spróbować wyłączyć DLSS-a. Może coś z nim jest nie tak. Będę w top 10 kopania krypto z tym PC-tem. Aha, to jest chyba jakieś... Okej. Wydaje mi się, że to było jakieś dmuchanie. Pod czwóreczką jest pota. Piątka to jest bandaż. Czyli usuwamy to szare HP, a tu mamy potę pod czwóreczkę. Lecim dalej. Oj. Na razie jeszcze nawet gracza nie spotkałem, no to co wy chcecie? Zaraz będzie zabawa, zobaczycie. A wy, nie wiem, no tak w dzisiejszych czasach nie potraficie w ogóle tych relacji budować, takich trwalszych. Tylko Tinder i tylko gierki na 10 minut i refund. To tak się nie robi, to trzeba coś, jak już zainstalowałem, to trzeba coś wyciągnąć z tej gry. Coś interesującego, coś tutaj na pewno jest takiego. Nie dzwonnik, ale też się dużo, dużo skradał. Trochę się tu cykam, bo mam wrażenie, że tu będą zaraz jakieś mocniejsze mopki. Ale zobaczymy. O kurna.
Ta jedynka... Kurde. No serio, pozmieniali te skille. Zupełnie inaczej to działa teraz. Wieje ciepłem z kompa. Tak. Już cieknie. Po pleckach. No. No co wam powiem, no kurde, mocniej działa komp, ale nie są to jeszcze najwyższe obroty. Mocniej, ale pełnego potencjału jeszcze nie rozwinął. Dobra. Widzę, że też z mega opóźnieniem znikają te wszystkie elementy interfejsu. Gdy dopiero coś podniesiesz, to chwilę czekasz i dopiero to zniknie. W sensie przycisk do dropa. Zmieniło się też to, że właściwie każdy autoatak powoduje na tych mobach stagger i one w ogóle nie są w stanie cię skontrować, jeśli ty cały czas uderzasz. Dziwnie to działa. W sensie, no tak to nie działało wcześniej. Teraz to tak działa. Nie rozumiem. Za 240 zł zupgrade'ować trzeba? Może, może. Ja bym się jeszcze tutaj wrócił, bo ja mam wrażenie, że tutaj wszystkiego nie znaleźliśmy. Tu jeszcze coś jest do zlutowania. <laughs> Ale tu jest ładowany skill człowieku. Ale patrzcie, normalnie z góry możesz zaatakować, ale i tak gierka toporna jest, powiem wam. Jest to porzysko. Dobra, ja już się mogę ekstraktować. Tyle sprzętu wydropiłem. To gdzie są gracze? Może gracze faktycznie się popolili gdzieś tam i nie ma nikogo. Mogę refundować? Mogę, mogę, mogę. Dobra, jest próba, widzowie. Z tym mocniejszym bosikiem tam. Tylko tych trzeba tu. I próbujemy. Zaraz tamtego. Dobra, zaciąłem się. Fuck. Dobra, od plecków nie ma co. Ej, mega jest to toporne. Zapamiętałem to lepiej, serio. Dźwięk też się buguje, niestety.
Jest tam typ! Jest tam typ! Na słuch, widzowie. O kurde, dobra. Jest źle. Najlepsze jest to, że nie mam poty. Jak coś, to na tej niewidce widać mnie. Jest tam gościu, widzę go cały czas. Tylko ja bym agro chętnie zgubił. I dopiero wrócimy sobie tam. Aha. No biegnie. Jeden, drugi. Czekaj, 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 czekaj. O co chodzi? Czemu oni mnie widzą nawet na niewidce, no? Jest tam. Biegnie. No skurczysyn. Dobra, jest dupa. Jest źle. No i tyle. I teraz pytanie. <laughs> Czy mogę wstać? Chyba nie. Zginę po prostu. On też nie wie. Najgorsze jest to, że mam wrażenie, że ta niewidka nie działa. W sensie nie jestem w stanie zgubić agro. Raczej się skończy to i koniec gierki, wiecie? Koniec gierki. O. I on to samo. Ech.
Ale szczerze, no nie było szans, jak miałem agro tych mobów. No nawet nie, no nie było po co. Nie było po co. Powinienem po prostu odbiec totalnie daleko gdzieś. I tyle. O, ty, mam poty jakieś tutaj. Cyk i cyk. A to co to jest? Poison Dart. Blow a dart to poison your target. Czyli z tego też by pasowało wykorzystać. I ten dodatkowy tab to jest chyba tutaj jeszcze, widzowie, nie? Jakbyście kupili droższą wersję. Dobra, gramy dalej. Let's go. Cztery klasy postaci są. Ranger, Priest, Barbarzyńca i Łotrzyk. Teraz już będzie lepiej, widzę. Let's go. Tylko to ładowanie jest przerażające, widzowie, jak całą kamerę rwie, wszystko. Ja nawet nie wiem, czy wy mnie słyszycie, jak się ta gra ładuje. Dźwięk szarpie, no masakra jest. Masakra. A teraz mnie wrzuciło do mapki, gdzie mam tylko 16 minut. I będzie koniec. Jest chyba w trakcie jakoś. O. Dobra. Słyszycie to, jak rwie ten dźwięk? Co jest? Kurna. Mam wrażenie, jakbym miał po prostu kompa hakowanego. To samo było w Alfie. Nie miałem czegoś takiego w Alfie. Co tu zrobić? I to nie działa. Nie poprawia się. Ja pierdzielę. Masakra. Masakra. No czekajcie, jakiś cześcik. 1, 2, 0, 8, 2, 4. O. Coś lepszego. Dobra, to możemy zrobić jeszcze tak. Zmutować to całkiem. Accept. I wtedy podgłośnić. Dalej to samo jest. Czartor, ale to jakby co z tego, że inni mają na streamach ok, ale grają w tą samą grę. Wcześniej nie było problemu, teraz jest, jak w tą grę gram. To coś jest z grą, czy ze streamem nie tak? Rozumiesz?
Masakra. Wydaje mi się, że restart gierki po prostu i tyle. Ale będzie rekomendacja na YouTube'a, jak to wrzucę. Nie no, leave game. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Tylko wiecie co? Myślę, że quit całkiem. Jeszcze raz. Do gry. Jeszcze raz. No, ale syf, syf, syf. Na razie. Źle to wygląda. Jakbyś granata w Counter-Strike'u na głośnikach z Komunii na Fallout 2004 odpalił. Tylko że w tej grze to nie ma granatów. O, jest, ty. Jakiś paczyk już. Co jest? Patrzcie, oni już nową klasę dodają, a wy się coś śmiejecie, że po 28 latach będzie. O 290 mega to musi być nowa klasa. <laughs> Na bieżąco kod, no. Już dźwięk poprawiony. Klasa już dorzucona nowa. Widzowie. Już się aktualizuje wszystko. <laughs> Tak, jak będziesz grał bardem, to na bardzie jedyna klasa, na której dźwięk działa. W gierce komputerówce. No, tak to jest z tymi early accessami, widzowie. No co wam powiem? Co wam powiem? Ale no powiedzcie, nie jesteście wdzięczni, że ja odpaliłem, a wy nie musieliście? Szczerze mówiąc, no nie wiem, jak ktoś, kurde, na RTX 4080 i takie rzeczy się dzieją, widzowie. Strach. Ile kosztuje? 100 zł kosztuje. Cześć, Hugzy. Chęci do życia ci ukradłem. A jesteś pewien, że to nie Patrysia, ta kochana twoja? Raczej to w tą stronę działa u chłopów. Tylko trzeba spojrzeć po prostu w lustro i powiedzieć prosto z mostu, co jest przyczyną. Dzięki, Szczurek, za followa. Ty kurwa ośle jesteś na głośnikach w salonie? Patrycja, jak skończysz z tą frajerzyną z Radomia, to się odezwij w privku. Znajdziemy ci kogoś wartościowego. Pozdrawiam.
<laughs> No już mamy dwa zgłoszenia. Już mamy dwa zgłoszenia. To Patrycja tylko swoje wymagania musi powiedzieć i już wszystko. Pytanie, jaki wiek, jaki wzrost, zarobki i coś się znajdzie. Hugzy, ile ty masz wzrostu w ogóle? Wysoki jesteś? Mixed solos, let's go. Team feel. Bo tutaj mam jakieś questyki, widzowie. Tutorial. No mógłbym tutoriala zrobić, ale nie chce mi się tutoriala robić. Tutaj city. Dobra, gramy po prostu. Jeszcze raz, widzowie, zobaczymy. Jeszcze jeden błąd, uninstall i refund. 150? To w sumie wszystko jedno, Hugzy, mógłbyś mieć 120. Wiadomo, że poniżej 1,80 m to i tak kobiety to już wszystko im jedno. Faceci się dzielą na poniżej 1,80 m i powyżej 1,80 m. A to, że to nie nasza wina, z jakim wzrostem się rodzimy, to już kto by na to zwracał uwagę, nie? Genetyka. A, tak. No, Kula generalnie wartościowa osoba. Niekoniecznie jako tank w World of Warcraft. Przytankować nie przytankuje, ale poleci anime, pasja hentaje, lubi stopy małe, mniejsze takie jakieś, lubi dominację. Zarobki 10 zł na 3 miesiące około, średnia. Wzrost chyba poniżej 1,80 m, stety, niestety. Ale no, lubi gry komputerowe, no i to by było w sumie na tyle. Ma jednego fana, Ksebiza w internecie. A to już coś. Ten Hunter mi się mega nie podobał, Craven, wiesz? W sensie był mega sztywniutki. Już bardziej ten barbarzyńcą. Ale no ogólnie najbardziej mi się podobał ten Rogal, wiesz? Ja coś tam słyszę, widzowie, ale...
Ktoś po prostu z góry zrzuca i tyle. O ciul chodzi. No. No ciekawe. No co, kilka mobów sobie zrzuciło granaty i to tyle? Nie wiecie, co się boję? O, jest typ, jest typ, jest typ. No i dupa. Czy on mnie widzi? On mnie widzi, prawda? I teraz musimy się jakoś obronić. Nie, nie zobaczył mnie. O kurde. Ej, co oni są tacy dobrzy? Nie wyciągłem se potków na hotbara. Nie mam w ogóle potków. Dobra, zajebiście. No nie mam potków. Bo przecież jak wyszedłem z tamtej gry, to zostawiłem te poty w tym. No to ja to w dupie mam. Poszedł tam, wrócił się. Dobra, to idziemy gdzieś indziej.
Dodatkowe kieszonkowe dla Kuli, by podnieść jego wartość na rynku matrymoniennym. Proszę przekazać dla KULA 455.
Dobrze, to wiesz, Kula, zrobimy taką minimum wypłaty. Aha, zajebiście se strzelił. Zrobimy minimum wypłaty. Jak się stuwa uzbiera, co? To wtedy Kula będzie mógł się od rodziców wyprowadzić za tą stóweczkę już. Co ty na to? Ale dziękuję bardzo za donata w imieniu Kuli. Uuu. Ty. Może trzeba będzie jednak faktycznie iść na tego Huntera. Zielony łuk. To chyba wolę łuk niż Priesta. No i teraz... Co, idziemy widzowie do ekstrakcji? Spróbować? Oho. No dzień dobry. Co on taki twardy? Dobra. No jak to pułapka była?
No powiem tak. <laughs> To też dobre. No space for item, size 1.2 i ciul. <laughs> Wielki czerwony napis. 1.2. No nie wiem, wydupcę to. Dried herbs. A mogę drzwi zamknąć? Mogę. Mogę, mogę. Tu coś, coś. Kaska, nailsy. Jest taka dupa, w sensie, no nie wiem, jak ja to mogę przeżyć. A czekaj, a to dobre. Aha, zajebiście mi to dużo dało. Linen, scrapy, nie mogę tu nic skrafcić, nie? Tak na szybko. Oczywiście, że nie mogę. To żarcie to nic nie dało. No, max HP tylko dało. No. Co jest, kurna, słyszycie to? No i skąd to dochodzi? Jeszcze zaczęło ciąć. Ten dźwięk. To nie są testy, to jest Early Access, który już wyszedł. Wystarczy zapłacić 100 zł, żeby zagrać. Dobra, szukam potów. Ty, jest weapon skill. Dobra, to to chyba wolę. Pod Warriora. Prop. Nie bije się w ogóle. Nie mam pojęcia, jak działa ten unik. W sensie, może ja nie mogę sprintem biegać. Znaczy ta niewidka i wtedy mnie nie słychać, nie widać i tak dalej. Ta, taki Tarkov Fantasy, ale to jest, no widzisz, w jakim to jest stanie. Patrz na moje FPS-y w lewym górnym rogu, po 50 FPS-ów, na RTX-ie 4080. I komp szaleje tak, że to jest koniec. Ale ma miejscówki, w których naprawdę ta gra potrafi być ładna. To światełko, jak tutaj pada na tą trawkę. Ale no. Ten dźwięk. Chlupie woda pod stopami, widzowie, to też coś troszkę świadczy o gierce. Tam słyszę też typa. Właśnie, no muszę uciekać, no patrz, ile mam życia. Muszę, muszę. Żeby chociaż wyciągnąć ten sprzęcik.
Wygląda ładnie, nawet z Krzysiem Gonciarzem w lewym górnym rogu. A wiesz, co by jeszcze ładnie wyglądało? Patrycja z kulą na wspólnej kolacji. Ja bym dał szansę Hugzi. Jak ma być szczęśliwsza z kimś innym, to czemu nie? Tanerot, a opowiedz, jak to się skończyła ta drama w Pantionie odnośnie tego spawnu? Wiadomo w końcu w 100%, czy był ten spawn, czy nie było tego spawnu przez GM-a? Wiadomo coś? Kurde, nie wiem, no ja zaraz zmniejszam na neutralne, normalne ustawienia. Mi się nie da grać. Tak mnie to drażni, że są takie niskie FPS-y. To jest koniec. Ja mam dopiero 45-letni nerd. Ile jeszcze życia przede mną, Hugzi? 2, 3 lata? Jeszcze kupa czasu. O, tu jest płotka jakaś, ale już nie zdążę. Dobra, ekstrakcja pierwsza. Jeszcze raz, widzowie. Reddit szaleje, deweloperzy też się konkretnie wytłumaczyli na Discordzie. Bardziej właśnie ludziom chodzi o to, że jak się tłumaczyli na Discordzie, to wersje są niespójne, Tanerot. Czy choruję już na łustrzycę? Lustrzycę! A, nie, no na lustrzycę nie. Szczerze mówiąc, to mam nawet sześciopak, ale kiedyś może przyjdzie taki czas. Na razie jeszcze nie. Kurde, widzowie, poszedłbym jeszcze raz tym rogalem.